Witam cię z tej strony Hintmon i witam cię na kolejnym odcinku z widzami, gdzie tym razem zebrałem w teorii dziewięć osób z D C, ale jedna osoba dostała bana, raczej nie bana, co wyrzucenie przez system V A C, więc gramy bez niej. Przy okazji ona powiedziała, że mamy grać bez niej, bo coś się nie idzie naprawić. Więc zebrałem osiem osób z D C, powiedzmy. I mają czas na ukrycie się do pięćdziesiątej siódmej minuty i dwudziestej piątej sekundy. Zobaczymy, jak im pójdzie. Zostało im minuta piętnaście na schowanie się. I zaczynamy. Grają o takiego oto cudnego Gloczka, wartego około czterdzieści coś do pięćdziesięciu powiedzmy złotych. Ale wyglądowo jest ładny, więc osoba, która go wygra, powinna się cieszyć. Ja bym się cieszył. Ale dobra, zobaczymy, jak im pójdzie. I wystarczy, że ich zobaczę, bo to jest yy, ch-, chowany, nie jest to ganiane, czyli nie muszę podejść do nich z kosem ich trafić czy coś. Tylko m-, wystarczy, że ich zobaczę i cyk, głowa. Cyk, głowa. Okej. Jedna osoba już wypadła, czyli pewnie spadła z wysokości. No trochę tak przejebane dla niej, no to w takim razie muszę znaleźć siedem osób i macie piętnaście sekund. Zobaczymy, jak pójdzie, więc na pewno Trasku już nie wygra Glocka. I'm so sorry. Ale y, staram się robić takie odcinki tego typu raz czy dwa razy w miesiącu, więc jak coś zapraszam, Discorda macie w opisie. I często informuję o tym na live'ach na Twitchu, a live'y na Twitchu też macie w opisie, w sensie linka. Zaczynam. Nie. Oni nie mogą się ruszać, a ja muszę ich znaleźć. Zobaczymy, czy uda się szybko dosyć znaleźć, bo ten ostatni Hide and Seek trwał dwie godziny. W teorii miała być inna mapa, ale niestety ona była coś zjebana i dało się tylko dołączyć w cztery osoby. Dwóch do T T i dwóch do C T mogło dołączyć, a więcej nie mogło. Przez to jest jeszcze inna mapka. Dobra, tutaj nie ma. Wydaje mi się, że kiedyś ją grałem, ale to też bardzo dawno temu. Coś podobnie jak z y, Ganianym. Tamtą. Ale wiem, że na których okien da się wchodzić, więc posprawdzajmy chyba na początku okna. Mówię, nie znam wszystkich kryjówek, ale niektóre tutaj znam. Plus ja mam więcej H P niż oni, bo oni mają chyba po stówie, a ja mam po dwa tysiące dwadzieścia jeden. No jednak oni muszą wskoczyć tam i się ukryć, a ja muszę ciągle skakać w różne miejsca i sprawdzać, czy tam są jakieś kryjówki. A im dałem na... Tak, osoba chciała tutaj wskoczyć. A im dałem na ukrycie się, a raczej na znalezienie kryjówki. No i z tego, co teraz, y, chowali się, co te dwie i pół minuty, to wcześniej im dałem na znalezienie kryjówki na tej mapie po prostu. Chyba osiem minut? dziesięć? Coś takiego. Dziwny czerwony samochód. Więc zobaczymy, kto wygra tego Glocka dzisiaj, u kogo zawita w E Q. Zobaczymy, czy będzie nim grać, czy go sprzeda. Ja pewnie bym go sobie zostawił, bo mówię, ładny Gloczek. Tym bardziej jak, y, się nie ma skina. Wydawało mi się, że wszystkich aut da się wejść, ale chyba nie. Na razie idzie im dobrze. Nie odnalazłem jeszcze nikogo.
Może tutaj gdzieś pójdę. Tutaj mi się wydaje, że też są w okna. O, po tych się na pewno skakać, bo są wentyle. Znaczy są blisko siebie ustawione. Ale to trzeba umieć skakać. Albo przynajmniej cokolwiek umieć. Więc dobra, pójdźmy jeszcze raz tam, spróbuję wskoczyć. Tylko tym razem dosłownie po wentylach. Co to kuźwa było? What the fuck? Ale zniknął coś. Ale i tak miał być totalny bezruch, ale nie wiem, kto to był, więc no nic nie zrobię. Mówiąc totalny bezruch, mam na myśli, że mogą obracać kamerą, ale nie mogą ruszyć dupy z miejsca. Się wydawało, że tutaj było przejście. O, dobra, tu było coś. Może coś na dole? Jest. Tu się nie da wejść. Tu jeszcze nie byłem, w tym parku. Nie wiem, czy tu są jakieś teleporty na tej mapie, więc to akurat odpada. Ale dziwne, że osoba jakaś sobie zleciała. Ale okej, bywa. A, nie dała się zabić! W kiblach ktoś może być, coś czuje. To pewnie się nie da otworzyć. Da się. Ale jednak nikogo nie ma. Znaleźli lepsze skrytki. Tu się też coś nie da wejść. Ani tu. Do tych drzwi też nie. Do tego okna nie. Na drzewka najlepiej by było popatrzeć. Bo na drzewkach zawsze ktoś może być. Albo w krzakach. Ale tutaj w ogóle jeszcze nie sprawdzałem, więc może ktoś tu akurat będzie. I następny to odcinek najpewniej będzie szukanie noża. Z tym, że bez wygrania noża. Niestety nie mam takiej możliwości aktualnie, żeby dawać noże na odcinki do wygrania. Więc to będzie knife hunting, ale z wygraniem jakiegoś tam skina. <clears throat> Jakiego też nie wiem, bo jeszcze nie mam wypłaconego żadnego następnego skina. Więc to się wszystko jeszcze zobaczy, ale najpewniej właśnie tego typu mapa będzie. Może w labiryncie ktoś jest? O, o tym nie widziałem. Ale często w takich skrzynkach są przejścia. Pytanie, czy są w jakichś krzakach przejście. Tu jest skrzynia jakaś. Okej, tu przejście. Hmm.
Okej, mogę na to wskoczyć. Tu nikogo nie ma. A tak wyglą- wyglądało, jakby ktoś tutaj mógł być. W sensie, że dało się tam wejść. Tutaj coś jest? Nie. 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 Mam nadzieję, że w tych oknach nikogo nie ma. W sensie nie da się tam wejść. Ale okej, szukajmy dalej w takim razie. O, siadło nareszcie. I tu gdzieś jest chyba przejście. Dobra, ale tu nikogo nie ma. Więc straciłem na marne trochę H P. Fuck. Stąd nie doskoczę, nie? Halo. Dobra, na to chyba nie wejdę. Hmm, gdzie oni mogą być? W ogóle tu się da chyba wskoczyć w taki sposób, nie żeby coś. Nie, bez stracenia H P aż tylu mogłem tam wskoczyć. Ale dobra, tam nikogo nie widziałem, więc let's go dalej szukać. Hmm. Tu nikogo nie widać. Nigdzie. Okej. To jest pierwsza osoba, którą zabiłem tak normalnie, która nie wyszła z gry. Tak zastanawiałem się, czy coś w tym oknach nie będzie. Ale dobra. Ale nie chcę tak skanować typu, nie wiem, pił, pił, pił. Bo no jednak muszę te osoby w jakikolwiek sposób znaleźć. A nie, że przeskanuję sobie ścianę i o, zabiłem. Takie coś się nie zalicza. Hajsz. No i jednak Wapory tym razem nie dostanie do M-ki Gloczka sobie ładnego. Ale M-kę wygrał, więc powinien być szczęśliwy. To wygląda, jakby się dało tutaj wejść. Hmm. A to ciekawe w sumie, ale faktycznie coś się dało z tym zrobić. Nie było, że zmyślam. Tutaj jeszcze nie byłem. Ale tu chyba nic nie ma. I dobra. W takim razie kolejna osoba umiera. Zastanawiałem się, jak tam wejść, no ale jednak udało mi się w końcu. Został więc jeszcze Frizo, Kacpik i Sadocha. Zobaczymy, który z nich wygra tego cudnego Glocka. Może na to mam skoczyć. Coś tu jest.
Nikt, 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 nikt. O, Kacpix! Więc Caps, Kacpix jednak nie wygrywa, skina również, więc wygra albo Frizo, albo Sadocha. Któryś z nich zostanie mistrzem Hide and Seeka i wygra Glocka. O, i znalazłem ostatniego, więc G G. Udało się znaleźć, ale z ciekawości jeszcze zobaczcie, czy ktoś tu jest. Nie ma tu nikogo, więc okej, więc gratuluję ci, Frizu. Wygrywasz takiego oto pięknego Gloczka, więc gratuluję ci. G G. I to na tyle na tym pięknym odcinku. Zabijesz na koniec Sochę, bo jednak musi być zabity. I zobaczymy, więc gratuluję ci, Frizu. Wygrywasz takiego oto pięknego Gloczka. G G. Zobacz zaraz, czy masz jakieś Glocki. Tylko muszę dodać ci do znajomych. Akceptuj. Zobaczymy, jakie masz E Q. Widzę, masz A W P, S G, Glocka takiego masz. No mam nadzieję, że taki Gloczek ci się przyda do grania, jeśli grasz w ogóle w C S A. Chyba że jesteś, yy, jedną z tych osób, które grają tylko i wyłącznie na odcinkach u mnie, ale tak czy siak. G Z, więc gratuluję, wygrywasz Gloczka, zaraz zobaczymy, ile on jest warty. I przypominam o tym, że około za dwa tygodnie, trzy tygodnie będą kolejne zapisy na odcinek z widzami. Lecz tym razem będzie to... Niech pokaże mi on, gdzie się schował przy okazji. Albo nam niech pokaże. Ja już tam potwierdzenie odpalam na Steamie. I zaraz zobaczymy. Gdzieś tam, czyli gdzieś, gdzie ja ciągle krążyłem. Serio? I dobra, więc Gloczek zaraz będzie potwierdzony, wysłany. Wait. Cyk, zaakceptuj wymianę. No i gratuluję, wygrałeś Gloczka. I przynajmniej mówię o tym, że za około dwa i pół tygodnia do trzech tygodni pojawi się odcinek z widzami na szukanie noża. Takie specjalne mapki do szukania noża. I nie wiem, jaki tam skin będzie do wygrania. Mówię, na pewno nie nóż, nie stać mnie na to, na takie rozdawanie. Ale mam nadzieję, że, że odcinek wam się spodobał. Dosyć szybki był, trzydzieści trzy minuty Hide and Seek, gdzie zeszły trwał dwie godziny Hide and Seek, więc no tu jest dużo szybciej. I to na tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia na następnych odcinkach i live'ach. Do zobaczenia. Bye.